W tej części odpowiemy na pytania, które najczęściej słyszymy od osób zainteresowanych współpracą. Co jeśli nikt się nie zapisze? Laser rezerwujesz tylko wtedy, kiedy masz pewność, że się zwróci oraz kiedy masz bezpieczną nadwyżkę. Nie robisz tego w ciemno. Czy to nie jest za trudne? Absolutnie nie. Laser ma bardzo prosty, intuicyjny panel. Pracujesz według parametrów z gotowej tabelki. To naprawdę proste. A po szkoleniu jesteś w pełni przygotowana do pracy. Co jeśli zrobię coś źle podczas zabiegu? PrimeLase to sprzęt wysokiej klasy, ale jak każdy laser wymaga przestrzegania kilku prostych zasad. Najważniejsze? Klient nie może mieć przeciwwskazań. Przed zabiegiem wypełnia kartę pacjenta, a ty zakrywasz znamiona, tatuaże oraz inne wrażliwe miejsca. Jeżeli trzymasz się tych podstaw, nie ma fizycznej możliwości, aby poparzyć skórę. Dodatkowo, każda klientka nosi okulary ochronne. Bezpieczeństwo to podstawa. Czy epilacja to sezonowy temat, czy działa przez cały rok? Epilację wykonuje się przez cały rok, ale faktycznie jesienią jest największy boom. Latem nie robimy zabiegów na świeżo opalonej skórze, dlatego wtedy skupiamy się na partiach zakrytych, jak bikini czy pachy. To też idealny moment, żeby przygotować bazę klientek oraz rozkręcić temat przed jesienią, kiedy popyt rośnie nawet kilkukrotnie. Czy sprzęt jest ubezpieczony? Tak. Przed rozpoczęciem współpracy wspólnie omawiamy temat ubezpieczenia. Dopasowujemy rozwiązanie do Twojej działalności, tak żebyś czuła się komfortowo i bezpiecznie. Sprzęt jest solidny, regularnie serwisowany oraz w pełni gotowy do pracy. Ale dla Twojego spokoju zapewniamy ochronę na każdą ewentualność.